Dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym filmiku. Jak możecie zobaczyć po tytule, mm, będzie to filmik poświęcony tylko i wyłącznie jednej marce, a mianowicie marce Joanna. E, film od razu na samym początku chcę powiedzieć, że nie powstał przy współpracy, nie dostałam tych kosmetyków, za wszystkie kosmetyki zapłaciłam sama. Mm, a powstał on dlatego, że Wy również wyraziliście chęć, abym coś takiego nagrała. I myślę, że tutaj zrobienie takiego małego um, upgrade'u na temat tego, co w ofercie Joanny się znajduje na sklepie, w sklepie internetowym um, i przede wszystkim, żebyśmy mogli sobie troszeczkę jakby porozmawiać zarówno o zapachach, konsystencji tych produktów, które właśnie zamówiłam. I mam tutaj ogromną pakę, nie wiem, o widzicie, jest Joanna. Ja zaraz ją rozpakuję, a Wy oczywiście weźcie sobie coś dobrego do picia, zasiądźcie wygodnie, a my zaczynamy. Czas najwyższy, żebym otworzyła tę przesyłeczkę. To jeszcze Wam mogę powiedzieć, zanim otworzę tę przesyłkę, że e, kiedy brałam udział, znaczy inaczej, pomagałam, e, pomagałam przy mm, wyborach Miss Warszawy mm, i tam również Joanna była jednym ze sponsorów i powiem Wam, że jak te kosmetyki przyszły, jak ja po prostu zobaczyłam, jak miałam możliwość powąchania ich, to powiem Wam szczerze, że ja naprawdę byłam pod wielkim wrażeniem, że marka Joanna, nasza rodzima marka, naprawdę tak świetnie się rozwija i ma tak świetny asortyment naprawdę fajnych produktów w swojej, gdyby w swoich zbiorach. No dobra, nie gadam, już rozpakowuję. Taka jeszcze też dla Was ciekawostka inna, ale już odnośnie stricte ma- marki Joanna. To marka już istnieje ponad trzydzieści pięć lat na rynku i być może wiecie, być może nie wiecie, ale marka Joanna zaczynała głównie od produktów do włosów. Z tego, co zdążyłam wyczytać i dowiedzieć się, to oni zaczynali od takiej płukanki do włosów, takiej chyba utleniającej. I to byłaby taki pierwszy produkt, który był na rynku polskim. E, I czytałam historię, że mm, zakłady fryzjerskie na potęgę kupowały a właśnie ten produkt ten, e, i, i naprawdę zamówień było sporo, więc właściciel, e, założyciel, właściciel marki miał pełne, pełne ręce roboty i rzeczywiście widział e, sens w tym interesie i później po prostu gdzieś tam, wiecie, tą drogą ewolucji zaczął powolutku wdrażać kolejne produkty, kolejne um, nowości e, i też co fajne i ważne, to to, że marka Joanna posiada aż ponad pięćset produktów w swojej ofercie. To jest niesamowite. Tutaj mam, widzicie, produkty Joanny, które sobie gdzieś tam sama powybierałam. Sama za nie zapłaciłam, powtarzam, żeby nie było pytań. Marka Joanna, sklep Joanna mi tego absolutnie nie wysłał, więc może zaczniemy najpierw od tego największego, a mianowicie zamówiłam sobie, ja Wam zrobię przebitki, żebyście też widzieli. Zamówiłam sobie szampon wygładzający do włosów suchych, zniszczonych po zabiegach fryzjerskich. Bardzo ładnie pachnie i powiem Wam, że spójrzcie, on ma taką fajną konsystencję, taką mocno żelową, ale zobaczymy, co ten szampon ma robić. Ten szampon zawiera oczywiście proteiny jedwabiu, które mają wygładzić naszą strukturę włosa, mają nawilżyć i uelastycznić. E, dodatkowo, co mogę Wam jeszcze powiedzieć, e, ma oczyścić włosy i skórę głowy. I powiem Wam tak, ja mam dwa takie szampony micelarne, które bardzo fajnie oczyszczają mi skórę głowy i wiem, że to też jest bardzo potrzebne i bardzo ważne, żeby od czasu do czasu takim szamponem przemyć sobie skórę głowy i włosy. Natomiast um, ja pamiętam, że jeden szampon, nie pamiętam teraz marki, używałam bardzo często i przez dłuższy czas i miałam wręcz mocno taką, wiecie, swędzącą skórę głowy. Miałam, ewidentnie miałam ją po prostu podrażnioną i musiałam odstawić bardzo szybko ten szampon, bo bałam się, że mi moc, za mocno przesuszy e, skórę głowy. Natomiast myślę, że ten będzie bardzo dobry, no bo on ma oczyścić nie tylko skórę głowy, ale również i włosy. Ma wygładzić nasze, nasze włosy i nasze włosy mają być miękkie. Ja lubię jedwab, proteiny jedwabiu w produktach, dlatego że zauważyłam, że moje włosy dzięki tym proteinom jedwabiu bardzo fajnie błyszczą. Więc jestem ciekawa, czy rzeczywiście ten szampon się sprawdzi. Jak na razie widzę, że zapach jest, jest ok. O, tu mamy szampon z odżywką do włosów farbowanych wiśnia. Naturia. To jest ta seria Naturia. Zobaczymy, jak on pachnie. O!
Oczywiście pachnie taką wiśnią. Mm, to mi przypomina nawet, wiecie co? Taką... Mm, kurczę, to mi coś przypomina. Albo jakieś żelki wiśniowe, albo jakąś gumę. Tylko nie jestem teraz pewna jaką. No dobra, mniejsza o większość. Co my tutaj mamy? Z tego, co tutaj wy-, wyczytałam, a producent nas zapewnia, że zastosowany ekstrakt z wiśni zapewnia optymalne nawilżenie i piękny wygląd włosów. Czynniki kondycjonujące ułatwiają rozczesywanie i przywracają im naturalny połysk. Powiem Wam tak, przy dłuższych włosach rzeczywiście zawsze jest ten problem e, przy rozczesywaniu, że y, one się po prostu plączą i ja też e, dlatego staram się bardzo często używać e, olejków różnego rodzaju po umyciu, dlatego że olejek łatwiej pozwala przesunąć tą szczotkę czy ten grzebień po włosach i wtedy one nie są takie, wiecie, um, takie mocno um, poszarpane i łatwiej ten grzebień czy ta szczotka przechodzi po, po skórze głowy, jak i też po samych włosach. Jestem ciekawa bardzo tego produktu, przepięknie pachnie, ale to tylko y, mm, dla osób, które lubią owocowe zapachy, bo wiem, że niektórzy nie lubią takich owocowych zapachów, je drażnią, więc zobaczymy, czy on mi się również sprawdzi. Mam tu kolejny szampon. Nie, to nie, myślałam, że to jest szampon, przepraszam. Kąpiel solankowa, jodowo-bromowa o zapachu lawendy. Ja lawendę kocham, ale to wy o tym wiecie. Przepięknie rzeczywiście pachnie lawendą. Tylko spojrzę, wiecie co, czy on ma rzeczywiście prawdziwy um, olejek e, lawendowy. O, bardzo mały skład, e, co jest też bardzo na plus. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze robił i będzie ta lawenda wyczuwalna. Mam nadzieję, że to nie będzie taka, wiecie, ta sztuczna e, lawenda, e, której ja na przykład nie lubię bardzo w produktach. A myślę, że tutaj będzie coś fajnego i będą miłe doznania. Węgiel. Szampon, szampon micelarny detoksykujący włosy z tendencją do przetłuszczania się. Ja y, mam takie etapy, wiecie, w swoim życiu, że czasem mam te włosy normalne, z tendencją do przesuszania się, a nieraz mam po prostu z tendencją do przetłuszczania się i nigdy nie mogę do ładu dojść z moją skórą głowy. Tutaj bardzo ładnie pachnie um, ten szamponik i rzeczywiście tutaj czuć ten węgiel. Ja bardzo polubiłam e, właśnie zapach węgla e, w kosmetykach, czy to do mycia twarzy, czy do mycia ciała i e, na przykład też w różnego rodzaju e, takich balsamach e, do mycia, znaczy balsamach, no żelach do mycia, bo rzeczywiście to jest bardzo piękny zapach.
Szampon nie barwi włosów i nie brudzi. O, ewentualne smugi w wannie można usunąć, zmywając produkt tak jak każdy inny detergent. No jestem ciekawa. No, nie umiem się do tego ustosunkować jeszcze, no bo jeszcze go nie używałam, ale zapach na razie jest ok. I tu mamy dwieście mililitrów. Kolejny produkt. E, maska. Maska do włosów odbudowująca włosy szorstkie, matowe, łamliwe i zniszczone z keratyną. E, tak wygląda ten produkt. Oczywiście przebitki będziecie widzieli. E, mam nadzieję, że ta maska e, będzie dobra, ponieważ wiecie, że teraz stosuję dużo masek i ogólnie teraz mam fazę na testowanie różnych produktów do włosów, a głównie maski. I tutaj co mamy? Wiecie co, muszę sobie wziąć troszeczkę na rękę. No, powiem Wam, że bardzo przyjemny, delikatny zapaszek keratyny, super. Jestem e, jak na razie na tak, zobaczymy. O, i to jest produkt, który uważam, że powinnam kupić chyba wszystkim moim kobietom w mojej rodzinie. Um, czarna róża. To jest krem do rąk. Ja miałam tę wersję e, i to jest po prostu przepiękny zapach, nie różany taki, wiecie, tandetny. A to jest tak piękny zapach. Um, nie umiem tego Wam opisać, ale ten zapach y, przypomina mi również Angel Thierry Maglera, Maglera, przepraszam. Delikatnie, ale naprawdę delikatnie. I y, zamówiłam co prawda y, ten, y, ten krem do rąk. E, ja go już mam, ja go mam, e, w połowie go już wykorzystałam, ale kupiłam jeszcze, jeszcze raz, żeby, żeby go Wam tutaj pokazać, bo tamten nie mogłam znaleźć. Szukałam, ale właśnie to też jest paradoks, bo szukałam, wiecie co, przed nagraniem tego filmu różnych produktów Joanny. Z tego, co się okazało, jak się okazało, ja po prostu te produkty powyrzucałam, bo one już mi się skończyły. Nie sądziłam, że taki film nagram. Ja myślałam, że te produkty jeszcze mam, że gdzieś jeszcze nie powyrzucałam tych wszystkich zużyć, bo jeszcze mam pół reklamówki takich produktów, które nie wiem, czy Wam nagram, czy po prostu ich nie wyrzucę. Jak wiecie, na bieżąco Wam we vlogach pokazuję zużycia danych dni, a tamte po prostu leżą i myślałam, że właśnie tam w tej reklamówce będę miała te zużycia właśnie między innymi też produktów Joanny, a się okazuje, że po prostu ja to wszystko wyrzuciłam. Ale wiecie, że, że te produkty Joanna też przewalały się kilkukrotnie w moich filmach, więc na pewno tam nie jeden produkt marki Joanna znajdziecie.
Ten jest przepiękny, polecam go. On nie był drogi, ale bardzo szybko się wchłania i przede wszystkim nie tworzy takiego beznadziejnego filmu, którego ja nienawidzę w kremach do rąk. No, no, no po prostu nienawidzę, więc e, jeżeli zwracacie uwagę na dobrej jakości krem, myślę, że z tego będziecie zadowolone. Wzięłam sobie żel pod prysznic. Teraz zobaczymy. Wow. O, też przepięknie pachnie. Myślę, że on będzie... Ojej. Że on będzie cudownie, cudownie um, na skórze się utrzymywał. Mam nadzieję, oczywiście, mam takie duże oczekiwania wobec tego produktu. Zobaczymy. Ma, o właśnie, e, uwodnioną lanolinę. Hmm, hmm. Przez co oczywiście będziemy nawilżone. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa tego produktu. Przy, mówię, przepięknie pachnie i ma nas regenerować, znaczy naszą, naszą skórę ma regenerować. I mam już ostatnie dwa produkty. Ja sobie już wyrzucę tutaj dwa produkty i to będą produkty... O, to jest jakaś odżywka detoksykująco-pielęgnująca. Włosy z tendencją do przetłuszczania się. No tak, no to, to o tym Wam mówiłam. Też z węglem. Mm. No, też pięknie pachnie, ale bardziej mi tutaj pachnie, wiecie czym? Keratyną, aniżeli węglem. Zobaczymy. No, będę na pewno go używała, będę go stosowała. Jestem ciekawa, jak on zadziała na moje głównie i zwłaszcza końcówki włosów. Co prawda to jest detoksykująco, pielęgnujący, więc nawet zrobię taki test, że zacznę go używać tutaj od skóry głowy razem w połączeniu z tym szamponem detoksykującym. Czekajcie, o, micelarnym, przepraszam. Też z węglem, o widzicie? W połączeniu myślę, że te dwie akurat, te dwa produkty powinny się w bardzo fajny sposób uzupełnić. Tak myślę i takie mam oczekiwania. Mam już ostatni produkt i żałuję, że wzięłam e, tylko jeden, no ale chciałam Wam tylko zrobić taki, wiecie, mm, taki przegląd tego, co między innymi jest w szafie e, tej marki. Peeling drobnoziarnisty. Mm, ja wzięłam sobie akurat o zapachu maliny. Jezu, ja po prostu, ja chyba miałam wszystkie, tak mi się wydaje, że miałam chyba wszystkie peelingi Joanny, jakie mają dostępne. To jest po prostu, one mi tak się sprawdzają. Ja staram się e, zawsze lecieć do Rossmanna i kupić takie mniejsze opakowanie na wyjazd. Nie zawsze mi się oczywiście to udaje i nie zawsze go biorę, ale jeżeli gdzieś jadę w Polskę, to staram się naprawdę brać taki Staram się brać naprawdę taki produkt do swojej kosmetyczki, bo wiem, że po takim peelingu moja skóra jest fajnie nawilżona, czuję, że jest domyta i to jest to, czego ja oczekuję od produktu drobnoziarnistego. To nie jest taki miałki, miałki peeling, tylko to jest taki bardziej treściwszy, aniżeli taki, wiecie, taki cukier puder, jak ja to nazywam. Moi drodzy, i to są wszystkie produkty, które ja zakupiłam w sklepie Joanna. Joanna przede wszystkim ma w swojej szafie produkty do pielęgnacji włosów, jak widzieliście, do ciała, czyli różnego rodzaju balsamy, różnego rodzaju kremy, również do kąpieli różnego rodzaju produkty, tak? Po, po peelingi, jak i też po, tak jak tutaj akurat mamy shower gel, czyli do mycia. Joanna ma również całą też szafę taką związaną z marką, marką, z linią, o, tego słowa mi brakowało, z linią profesjonalną. Profesjonalną to znaczy um, taką, w której znajdziecie różnego rodzaju utleniacze, rozjaśniacze, czyli takie już do zabiegów takich bardziej skomplikowanych e, odnośnie włosów. E, ale również Joanna, i to chyba też e, ja najpierw poznałam chyba tę markę, tak mi się wydaje, od różnego rodzaju produktów do depilacji. I oni tam mają paski, mają kremy do depilacji, nawet mają po depilacji pewne produkty, więc mają ogromną gamę tych produktów, e, które, e, które warto, że tak powiem, po nie sięgnąć, bo one są e, nieinwazyjne, a one już się tak długo, trzydzieści, ponad trzydzieści pięć lat utrzymują na rynku. To jest troszkę mniej jak ja mam lat, ale i tak dużo, e, więc mało kto tyle wytrzymuje na rynku, zwłaszcza że wiecie, że u nas w Polsce to były te różne etapy przejścia i, i różne fazy prowadzenia własnych biznesów, um, a oni przetrwali, oni przetrwali cały czas z tego, co możemy zauważyć, zaobserwować, um, marka naprawdę rozwija się w dobro, do bardzo dobrym kierunku, jest sponsorem też wielu bardzo fajnych e, imprez, tak chociażby wspomniana przeze mnie Miss Warszawa, Warszawy. I widzę, że cały czas marka Joanna Szuka fajnych rozwiązań, fajnych rozwiązań na to, żebyśmy my Polki, między innymi my Polki, żebyśmy miały komfort używania tych produktów. Od razu z góry również chcę zaznaczyć, że ja nie jestem chemikiem, nie jestem kosmetyczką, która mogłaby e, odnieść się do składów e, tych produktów. Nie znam się, e, więc nie będę się na ich temat wypowiadała, czy one są dobre, niedobre i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem tutaj, kochani, po to i po to nagrywam ten film, żebyśmy mogli sobie, żebym ja mogła chociażby Wam powiedzieć, jakie są produkty, jakich wybrałam, jakie wybrałam produkty, czy to pachnie, czy nie pachnie i jakie są moje oczekiwania. I to wszystko myślę, że pokrótce po prostu Wam zebrałam w pigułkę, bo ja też nie chcę, żeby ten film trwał pięćdziesiąt minut. Joanna ma ponad pięćset produktów w swojej ofercie, a ja mam raptem kilka, tak? No, mam coś z grupy pielęgnacyjnej, a mianowicie produkty do kąpieli. Raz. Mam coś do pielęgnacji ciała, a mianowicie ciała rąk, krem do rąk. Mam coś do pielęgnacji włosów, zarówno odżywki, jak i szampony i maskę. I tam jest kolejny szampon i kolejny szampon. I mam jeszcze coś z takiej grupy spa, tak mogę to nazwać, mianowicie kąpiel solankowa, jodowo-bromowa, lawendowa. Więc, więc to są produkty, na które ja postawiłam, ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, że ja tych produktów wiem, że będę używała. Nie uży-, znaczy inaczej, nie robiłam zamówienia z tej, z tych produktów y, profesjonalnych, no bo wiadomo, że ja nie będę rozjaśniała włosów, nie będę nic z nimi robiła. Y, mam swoją jedną ulubioną markę, y, chociażby farb do włosów, no bo Joanna też ma swoje farby do włosów, ale ja jakoś, y, no nie wiem, czy się obawiałam teraz zmienić y, po prostu markę, czy nie wiem, po prostu nie chciałam tego zamawiać w ciemno i stwierdziłam, że być może kiedyś się skuszę. Na chwilę obecną nie podjęłam takiej, takiej decyzji i nie kupiłam farby do włosów, no bo właśnie zapomniałam, że również farby do włosów są w asortymencie marki Joanna. Depilację, depilację Wam też tego gdyby nie pokazuję, dlatego że ja depiluję się woskiem na gorąco, więc, więc, więc tego produktu oni nie mają w swoim asortymencie, dlatego też nie kupiłam go. I tyle, moi drodzy. I mam nadzieję, że Wy mi napiszecie w komentarzu, co Wy sądzicie o marce Joanna, jak Wy widzicie ich rozwój, czy używacie jakichś produktów Joanny, które Wam się sprawdzają, bo ja tutaj się obiema rękoma podpisuję, tak jak Wam powiedziałam, pod peelingami Do, pod peelingami do, do mycia ciała, jak i też pod tym kremem z czarną różą. I, i to jak najbardziej. To są produkty, które używam, głównie peelingi, bo peelingi są od dłuższego czasu na rynku. Jestem otwarta, dlatego wybrałam te, a nie inne produkty. Więc Wy koniecznie mi napiszcie, czy macie swój jakiś taki ulubiony kosmetyk marki Joanna, czy, czy Wy kupujecie te, te produkty, czy Wy jesteście ciekawi. O, tutaj macie rachunek, żeby nie było. Tu nawet macie zapłacono przelew internetowy, więc teraz macie pewność i gwarancję, że ja e, zamówienie zrobiłam po prostu sama, sama je sobie opłaciłam. A, no jednak płaciłam za transport. Hm. Zapłaciłam za transport osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt jeden za zamówienie, no a za transport zapłaciłam dziewięć czterdzieści siedem. Tak, osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt jeden, tak, zgadza się. Tyle zapłaciłam, e, więc uważam, że naprawdę cenowo bardzo przystępnie wygląda to zamówienie. Bardzo przystępne są ceny tych produktów. Już się nie mogę doczekać, kiedy zacznę ich używać. A zwłaszcza wiecie czego? Tego e, szamponu. Mam również wobec niego ogromne oczekiwania i mam nadzieję, że on y, spełni je, dlatego że przepięknie pachnie, a uważam, że moje włosy potrzebują regeneracji. E, co prawda nie miałam żadnych zabiegów fryzjerskich, ale farbowanie to też po części taki zabieg fryzjerski. Oszukany, bo w domu, ale zabieg fryzjerski. Dobrze, moi kochani, dziękuję Wam pięknie. Jeżeli chcecie, żebym nagrała filmik jeszcze o jakiejś innej może marce, zrobię, zrobimy sobie też taki przegląd całej szafy um, producenta i ocenimy sobie ich produkty, zapachy pod względem ceny, pod względem jakości, a być może mam też jakieś produkty, które jeszcze mam, nie wyrzuciłam, więc będę mogła się też do tego w jakiś sposób odnieść odnośnie jakości, wydajności i korzystania z tych produktów. Dziękuję Wam pięknie. Zachęcam Was do tego, żebyście zostawiali ślad pod sobą, pod tym filmikiem. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, zachęcam Cię do tego. Pamiętajcie o dzwoneczku, dlatego że dostaniecie powiadomienie o tym, że nowy filmik wjechał na mój kanał. Dziękuję pięknie i do następnego. Ciao!